Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Dawid, trochę zwariowany ten konkurs, zwariowane warunki i chyba nie do końca jesteś zadowolony.
No cóż, nie do końca, no trochę myślę brakło szczęścia. No ale cóż, myślę, że tak też no, ze skoków do końca nie jestem zadowolony, bo jednak te pierwsze dwa treningowe i pierwsza seria, no było to troszeczkę za mało nakręcone nad narty i temu tutaj w końcówce brakowało mi po prostu tej prędkości, żeby jeszcze odlecieć. Teraz w tej finałowej serii moim zdaniem to był całkiem, całkiem fajny skok. Z progu dostałem się szybko nad nartę. No tylko niestety warunki trochę, trochę słabsze i tak się strasznie szybko kant zbliżał, trzeba było troszeczkę popuścić, no bo było zagrożenie, że można tam stówkę siąść, co się niektórym przydarzyło. No ale później też już tam na dole ani nie doleciałem do tych dobrych warunków, bo one się chyba zaczynały tam dopiero gdzieś koło 190 metra i no cóż, trudno, może jutro akurat będzie trochę więcej szczęścia.
Czyli można powiedzieć, że trochę było pecha do warunków, do pogody dzisiaj.
No myślę, że tak, no tutaj szczególnie w tej drugiej serii właśnie, bo tutaj skok moim zdaniem był dużo lepszy, tylko właśnie no zabrakło tego troszeczkę lepszego noszenia, żeby można było odlecieć.
Chyba mimo wszystko przyjemności trochę z tego latania było.
Jak najbardziej tutaj, no mimo tego, że te skoki nie były jakieś do końca udane, ale no to są cały czas nowe, nowe doświadczenia na lotach. W tym roku miałem dopiero raz okazję skakać na lotach po zmianie swojego stylu i techniki, więc teraz to myślę jeszcze trzeba troszeczkę dopracować i myślę, że jak jutro troszeczkę lepsze szczęście dopiszę, jeszcze jakieś małe błędy uda się wyeliminować, to będzie całkiem fajnie.
No to w takim razie powodzenia jutro i trzymamy kciuki.
Dzięki.